Cześć, witajcie w nowym filmie. Pustynie są znane jako ekstremalne środowiska, dlatego niewielu ludzi ma odwagę przemierzać te pozornie niekończące się połacie piasku i nieznośnego upału. Ale niektórzy odważni odkrywcy i tak to robią, ponieważ pustynie kryją w sobie tajemnice i sekrety. Dzisiaj pokażemy wam dziesięć tajemniczych rzeczy znalezionych na pustyni. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Jak być może dowiedzieliście się na lekcjach biologii, liście odgrywają ważną rolę w roślinach. To w nich odbywa się fotosynteza, czyli proces wytwarzania pokarmu. Dlatego rośliny powinny wypuszczać nowe liście, gdy tylko stare uschną. Nie jest tak jednak w przypadku rośliny Welwitschia, która może przetrwać na pustyni. Welwitschia występuje tylko w jednym z najsuchszych miejsc na Ziemi, na pustyni Namib w Namibii i Angoli. Przez całe życie roślina ma tylko dwa liście, które rosną bardzo powoli. Jest to długie życie, trwające zwykle około pięciuset do sześciuset lat, ale w niektórych przypadkach osiąga nawet dwa tysiące lat. Ze względu na swoje wyjątkowe cechy, roślina Welwitschia zadziwiła wielu biologów. Numer dziewięć. W porze suchej południowo-zachodnia pustynia w Tunezji jest częściowo bardzo wysuszona. Niebiosa zdają się wtedy zapomnieć o zsyłaniu deszczu na długi okres czasu. Jednak w dwa tysiące czternastym roku na tej pustyni wydarzyło się coś niesamowitego. Wielu nazwało to cudem. Trzech pasterzy szło w upalnym słońcu, kiedy natknęli się na pustyni na jezioro o turkusowym kolorze. Nigdy wcześniej go nie widzieli, jakby spadło im z nieba. Ponieważ znajdowało się ono zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów od miasta Gafsa, miejscowi nazwali to cudowne jezioro jeziorem Gafsa. Miało ono około dwudziestu metrów głębokości i wkrótce zarówno okoliczni mieszkańcy, jak i turyści zaczęli je odkrywać i kąpać się w jego orzeźwiających wodach. Jednak to, czy jezioro istniało od zawsze i jak powstało, wciąż pozostaje tajemnicą. Numer osiem. Mongolski robak śmierci to przerażające stworzenie i choć wiele osób wierzy w jego istnienie, nigdy tak naprawdę nie został sfotografowany ani zbadany z bliska. Mongolski robak śmierci to mierzący półtora metra robak, który podobno żyje na pustyni Gobi. To, jak zwykły robak zyskał tak makabryczną nazwę, wynika z twierdzenia, że ma on toksyczną wydzielinę. Mówi się, że jest ona wystarczająco silna, aby korodować metal lub powodować silne wstrząsy elektryczne, które mogą wprowadzić dorosłego człowieka w wieczny sen. Robak ten został po raz pierwszy opisany przez amerykańskiego paleontologa Roya Chapmana Andrew. Ten badacz skamieniałości napisał o robaku śmierci w swojej książce z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku zatytułowanej Na tropie starożytnego człowieka. Napisał w niej, że słyszał, jak premier Mongolii Damdin Bazar powiedział, ma kształt kiełbasy o długości około sześćdziesięciu centymetrów, nie ma głowy ani nogi i jest tak trujący, że samo dotknięcie go oznacza natychmiastową śmierć. Czy wierzysz w istnienie mongolskiego robaka śmierci? Numer siedem.
Ze względu na sposób, w jaki hieny są często przedstawiane w filmach takich jak Król Lew, wielu z nas myśli o tych dzikich zwierzętach jako o bezwzględnych bestiach. Jednak według ekologów hieny odgrywają ważną rolę w przyrodzie jako padlinożercy i czyściciele padliny. Istnieje jednak również prawdziwy powód, dla którego nie są one zbyt popularne. Rolnicy uważają, że zwierzęta te szkodzą ich zwierzętom hodowlanym, dlatego też często polują na hieny. Spośród czterech pozostałych gatunków hien, populacja hieny brunatnej jest najbardziej zagrożona. Hieny brunatne, zwane również wilkami plażowymi, występują również powszechnie na pustyniach. Główną przyczyną zmniejszenia się ich liczebności jest polowanie na nie przez ludzi. Często są chwytane nie tylko dlatego, że uważa się je za złodziei bydła, ale także dlatego, że ich części ciała są często wykorzystywane do rytuałów i w medycynie. Numer sześć. Google Earth to aplikacja, której ludzie używają od lat, aby odkryć wiele niesamowitych rzeczy na naszej Ziemi. Łatwo jest z niej skorzystać, wskazując i powiększając obraz w telefonie. Ktoś jednak znalazł kiedyś tajną bazę na środku Sahary. Znajdowała się ona na pustyni w Er-Roi, w północnym Nigrze, w pobliżu granicy z Libią. Jej tajność zwiększały ogrodzenia z drutu kolczastego i miny lądowe, które widać na zdjęciu. Później okazało się jednak, że tajna baza wcale nie była tajna, a w rzeczywistości było to francuskie lotnisko wojskowe o nazwie Aerodrom Madame. Dziś jest ono nadal w pełni sprawne. Mówi się, że baza ta została zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku jako francuski port kolonialny, a obecnie jest to punkt graniczny służący do właściwej kontroli ruchu między Nigrem a Libią. Numer pięć. Jedną z najbardziej zdumiewających rzeczy, jakie pozostawiła nam wczesna cywilizacja ludzka, są jej pisma i rysunki, w tym geoglify. Te ogromne wzory nie tylko pokazują, jak cenili oni sztukę, ale także zawierają historię o tym, jak żyli na co dzień, jakie mieli rytuały i tradycje. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku francuscy badacze Carlo i Johann Oetheimerowie podzielili się ze światem swoim odkryciem nowego, dużego geoglifu na pustyni Thar w Rajasthanie w Indiach. Co ciekawe, po raz pierwszy zauważyli oni ten geoglif, który później nazwali geoglifem Wielkiej Pustyni Indyjskiej podczas nawigacji w Google Earth. Geoglif składa się z dwóch figur geometrycznych, które można opisać jako gigantyczną spiralę i figurę w kształcie węża. Zajmuje powierzchnię ponad ośmiu hektarów, a według odkrywców rysunki muszą mieć zaledwie sto pięćdziesiąt lat. Numer cztery. Fragmenty kanarkowo-żółtego szkła pustynnego znaleziono we wschodniej części pustyni libijskiej. Szkło z Wielkiego Morza Piasku, jak się je nazywa, od lat zaprząta uwagę ekspertów, którzy zadają sobie różne pytania. Skąd pochodzi to żółte szkło? Czy pustynia sama je wytwarza? Szkło libijskie stało się jeszcze bardziej tajemnicze, ponieważ badacze odkryli, że w komorze grobowej króla Tuta znajdował się napierśnik. Na tym złotym napierśniku znajduje się żuk skarabeusz wyrzeźbiony z libijskiego szkła pustynnego. Oznacza to, że to tajemnicze szkło istniało już ponad trzy tysiące lat temu.
Wygląda jednak na to, że niedawno naukowcy wreszcie rozwiązali tę zagadkę. Okazuje się, że szkło powstało w wyniku uderzenia meteorytu około dwudziestu dziewięciu milionów lat temu. Ustalono to po tym, jak dokładna analiza żółtego szkła wykazała, że zawiera ono minerał zwany rejdytem. Może on pochodzić wyłącznie z uderzeń meteorytów. Numer trzy. Wadi al-Hitan to jedno z najważniejszych miejsc występowania skamieniałości na świecie, położone na zachodniej pustyni w Egipcie. W dwa tysiące piątym roku zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO po tym, jak naukowcy odkryli tam setki skamieniałości wielorybów. I to nie byle jakich skamieniałości, ale skamieniałości wymarłego pierwszego gatunku wielorybów, prawaleni. Oczywiście, jeśli się nad tym zastanowić, znalezienie skamieniałości zwierzęcia, które żyło w oceanie, na środku pustyni jest zagadką. Ale to odkrycie ujawnia tylko część ewolucji wielorybów. Wydaje się bowiem, że wyewoluowały one z ssaków, które żyły na lądzie. Pierwsza starożytna skamielina wieloryba została odkopana w tysiąc dziewięćset drugim roku. Ponieważ miejsce to jest bardzo trudno dostępne, naukowcy nie byli w stanie dokładnie zbadać tego obszaru aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy to rozpowszechniono pojazdy z napędem na cztery koła. Oprócz skamieniałości wielorybów znaleziono tam również skamieniałości innych prehistorycznych zwierząt, takich jak rekiny, krokodyle i żółwie. Numer dwa. Zwoje znad Morza Martwego są uważane za jedno z najcenniejszych odkryć w historii. Są to starożytne pisma żydowskie i hebrajskie, zawierające najwcześniejsze znane teksty Biblii i inne dokumenty dotyczące judaizmu. Rzucają też światło na to, jak właściwie powstało chrześcijaństwo. Zbiór manuskryptów został odnaleziony w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku w pustynnych jaskiniach zachodniego brzegu w pobliżu Morza Martwego. Niedawno archeolodzy izraelscy znaleźli tam kolejne fragmenty, które uważa się za nowe zwoje znad Morza Martwego. Są to również pierwsze nowe zwoje odkryte od sześćdziesięciu lat. Eksperci twierdzą, że fragmenty te zawierają również tekst grecki. Około osiemdziesięciu nowych fragmentów zostało znalezionych w miejscu, które Izrael nazywa Jaskinią Grozy. Powodem nazwy tej jaskini jest fakt, że podczas wykopalisk znaleziono tam kiedyś czterdzieści ludzkich szkieletów. Numer jeden. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak powstały te ogromne kamienne formacje lub do jakich celów stworzyły je wczesne cywilizacje? Te ogromne kamienie, zwykle ułożone w kręgi, to tak naprawdę kalendarze starożytnych społeczeństw. Niegdyś kamienie te dopasowywano do pozycji słońca i gwiazd. W ten sposób ówcześni ludzie mogli określić, kiedy nadejdzie wiosna, lato, jesień i zima. Prawdopodobnie najbardziej znanym miejscem jest liczące pięć tysięcy lat tajemnicze Stonehenge w Anglii. Jednak według najnowszych odkryć, niektóre wcześniejsze cywilizacje stosowały tę sprytną praktykę już ponad siedem tysięcy lat temu. Nie udało się tego ustalić, dopóki badacze nie odkryli kamieni z Napty. Kamienie Napta, znajdujące się w Nabta Playa w Libii, są najstarszym znanym kamiennym kręgiem na świecie. Uważa się również, że kamienie Napta były pierwszą próbą nawiązania przez człowieka poważnego kontaktu z nocnym niebem. Czy kiedykolwiek sami odwiedziliście pustynię lub chcielibyście to zrobić? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę.
Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.